Siema, witam wszystkich na kolejnej, tak, siódemka, wyprawie.
To jest to siódemka?
Dziś będziemy kontynuowali eksplorację Z N T K. Jest ze mną BartG i jeszcze tutaj dwóch eksploratorów.
Witam. Siema, siema.
I teraz będziemy, aktualnie idziemy do centralnej kotłowni tutaj tego miejsca. Jeszcze postaramy się zaatakować laboratorium, ale to nie obiecujemy niczego. Okej, jesteśmy w środku. No, tu nie będziemy, ukrywam, już za długo jakoś badali tego miejsca, bo jest po prostu zdecydowanie mniej atrakcyjne niż wszystkie pozostałe budynki, a jak już jesteśmy, no to w sumie tak żal nie wyjść tutaj. Cztery odcinki będą, więc nie jest źle, jest nawet dobrze. Ja myślałem o pięciu, może nawet sześciu, ale to przy dobrych wiatrach, więc no ale i tak jest. No dobrze, bo o, rower. Nie zauważyłem go, ale jakiś taki poskładany, umówmy się. Jakiś czerwony proszek. Znowu. Aha, już wiem, z filmów kojarzę te, ten proszek czerwony. Taki bardzo ślizgi jest. Trzeba naprawdę uważać na nim, żeby się nie przewrócić. Hmm? A, idę do góry. Okej, już trochę zmęczenia czuję tą eksploracją. Czyli prawdopodobnie jakiś miesiąc z Z N T K czy coś takiego <laughs> może was czeka, bo te wszystkie materiały. Wow, masakra, ślizgi bardzo. Się przewrócić idzie. Trochę tego będzie.
Eee, jeszcze nie wiem, jak te filmy będą wpadały, ale na pewno będzie fajnie. To mogę wam... Znaczy już pewnie wiecie, jak jest, bo widzieliście poprzednio. Okej. Okay. To jakieś stoliki. Szafka P R L-owska. Świetnie farba odchodzi ze ścian. O, tam widzimy kolejne budynki. O, tu jakaś szopa. Nie zwróciłem na to uwagi, tu drabinka. A podłoga trochę taka chyba przegnita. Uff, dobra, to krótkie cięcie. Dobra, ciąg dalszy kotłowni. Wow. To robi wrażenie. Jest bardzo ciekawe. No, a tutaj e, jakiś węgiel może na tym był. E, przesypywany, rzucany, nie, nie wiem, domyślam się przynajmniej. Nie jestem pewien, no ale <laughs> bardzo możliwe, że, że tak było. No i tutaj rozwalono. Zresztą też. Teren ogromny. Naprawdę fabryka garniturów, nie wiem, którą może już widzieliście lub też nie. Wydawała mi się czymś wielkim, ale to Z N T K jest po prostu miażdżące. Miażdży konkurencję innych opuszczonych miejsc w ten sposób się wyrażę.
Wygląda to na przykład na wieżowce w Warszawie, tam jak się wchodzi. To jest masakra.
Aha, o tym mówicie. O, o, takie silosy. Dobra. Jeszcze teraz spróbuję odbić piętro wyżej, ale to za chwilę. Okej, ja nagram, bo zobaczcie, widzowie, ile tam jest pięter w górę. <laughs> Warto na pewno było ten budynek odwiedzić i wejść na samą górę i tam zdjęcie zrobić, bo na pewno świetna fotka wyjdzie. Później na Instagramie na pewno już mogliście zobaczyć. Może teraz jest sklejona. Nie wiem. Ale wchodzimy na samą górę. Wow, ho, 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 ho. Robi to wszystko wrażenie.
Nie, bo ja się boję.
Ho, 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 ho. A ja nie mam pytań. Okej, weszliśmy na samą górę, tam zobaczcie, to tak to się Ja po prostu... Nie wiem, brakuje.
No dobra, bo odświeżenia wiadomo jak robi.
Bra, bra, brakuje mi, mi, mi słów po prostu na to miejsce.
A co tam w dole jest? To tam
Jakiś syp może, coś takiego.
A to jest głęboko czy krótko?
No, z dobre pięć metrów, dziesięć, siedem może.
Nie wiem, tak.
Zobaczcie, tam są tory na dworzec główny. Możemy zerknąć. A w tym tutaj budynku byłem tutaj. O tutaj, na który pokazuję latarką i rękawiczką.
Nie, to jest dobre. Enea. Poznań sześć chyba jest. Enei.
Ja po prostu nie wiem. Nie wierzę w to, co widzę.
Czekaj, ja wychylę ten aparat zrobię.
Spoko. Dobra, to już nie nagrywam więcej tej kotłowni. Później widzimy się tam w jakimś innym budynku. No, tutaj mamy ciekawą rzecz, jakieś zbiorniki z czymś i tak jak tutaj Paweł słusznie zauważył, jest wata na zewnątrz tego. Tu, więc to musiało być ciepłe w środku, więc no, taka ciekawostka tutaj. Na początku myśleliśmy, że to do tankowania coś może było, ale jednak nie. Tu też jakiś magazyn mniejszy. Będzie szybka akcja, aby przejść do tego budynku, ale na chwilę cięcie zrobię. Okay, my jesteśmy już prawdopodobnie w ostatnim budynku na dziś. A tutaj ewidentnie się paliło, ale zakaz palenia. Hmm. Czyli ktoś ten zakaz złamał, bo nie palił papierosów.
No, tu przejście, nie?
Tylko cały budynek. O. Patrz pod nogi, żeby najmniej hałasu robić. O kurde, sam to powiedziałem, ale tobie, ja, ja, ja nie spojrzałem pod nogi.
Nie rób syfu.
<laughs>
Kable.
No i mamy schody na wyższe piętro. Dobra, jesteśmy na o, najwyższym piętrze. Farba schodzi ze ścian. Świetnie to wygląda, już mówię to dzisiaj pod tej, czas tej eksploracji po raz. Nie mam naprawdę pojęcia, który szafki. O, tutaj kask. Można zauważyć.
Okej. O, tu pełno jakichś papierów porozrzucanych.
Hmm? Ma sytuacja.
No bardzo dziwna. Sytuacja wygląda tak, że na, na zewnątrz zauważyliśmy rower, na którego albo nie zwróciliśmy uwagi, jak tu wchodziliśmy, albo się też pojawił tutaj w tym czasie, gdy my tutaj jesteśmy, więc w tym budynku. A więc sytuacja jest bardzo dziwna. Chociaż kto by tak zostawił luzem rower? Więc tutaj i złomiarze się poruszają i, i inni zwiedzający. Tak zostawić rower w takim miejscu, no to <laughs> trzeba być naprawdę odważnym. Podziwiam za odwagę. O, jeszcze obczaję tutaj to pomieszczenie. Łazienka. No nie, no szkoda, że tego laboratorium nie udało nam się zwiedzić, ale i tak całą wyprawę oceniam dwanaście na dziesięć, nie wiem, trzynaście na dziesięć.
Albo ktoś ukradł. I go po prostu tam zostawił.
A to też jest możliwa hipoteza, że rower został ukradziony.
Nie wygląda trochę jak miejski rower? To znaczy poznański? A to jest taki miejski.
Taki, na pewno nie jest to jakiś górski, nie? Taki miejski. No dobra, no tyle z tego budynku. A więc ja wam bym chciał podziękować za tą eksplorację tego także ogromnego obiektu zakładów naprawczych taboru kolejowego. E, cztery odcinki albo pięć, już nie pamiętam, ale chyba cztery wyszły. Więc mam nadzieję, że obejrzeliście wszystko. E, mam nadzieję, że się podobało, bo trochę ryzykowaliśmy. Ale jesteśmy też bardzo zadowoleni z tego, co zrobiliśmy. Moje marzenie się spełniło. No i dziękuję wam i w swoim, i w imieniu tutaj towarzyszy BartG, Paweł, pan Piotr i ja, Urbex, moim hobby. Także jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem najlepiej i komentarz. Dziękujemy za oglądanie. Siema.
Brawa.